Hej, pamiętacie, jak ostatnio przedstawiłem wam dość pozytywne wieści, iż istnieje szansa na to, że nowe odcinki Powstania Smoków, czyli konkretniej mówiąc druga część drugiego sezonu, będą miały premierę jeszcze w czerwcu? Cóż, jakby to powiedzieć, emisja odcinków została przełożona. A więc ostatnio w programie australijskiej telewizji 9Go pojawiła się informacja o tym, że pierwszy nowy odcinek rozpoczynający drugą połowę drugiego sezonu zadebiutuje już w sobotę 29 czerwca bieżącego roku. Była to dość zaskakująca wiadomość, ale no w żadnym wypadku nie była to plotka puszczona przez kogoś niewiarygodnego, więc jakieś prawdopodobieństwo istniało. Sporo osób się już ucieszyło, ale niestety jednak nie trzeba było długo czekać na to, aby odcinki zostały usunięte z programu. Tak po prostu z dnia na dzień zniknęły, co oznacza, że premiery 29 czerwca nie będzie. Choć z tego co słyszałem, podobno w Korei pierwszy nowy odcinek ma wyjść jakoś teraz pod koniec czerwca, ale za te informacje nie ręczę. Nie ma tutaj sprawdzonego źródła, więc chyba bym to zignorował. Dlatego znów <laughs> kolejny już raz w tym roku wracamy do punktu wyjścia i zadajmy sobie jeszcze raz to pytanie. Kiedy w takim razie pojawią się nowe odcinki Ninjago Powstanie Smoków? Oficjalnej daty nie ma, ale poznamy ją prawdopodobnie w tym lub w przyszłym tygodniu. No, nie ma opcji, że będziemy musieli dłużej czekać na jakiś zwiastun albo chociaż po prostu odliczanie do premiery. To po prostu jest już niemożliwe, jest już za późno. Ja datę premiery przewiduję, szczerze powiedziawszy, na sierpień, na początek sierpnia, bo wtedy przerwa pomiędzy pierwszą częścią tego sezonu a drugą będzie dokładnie taka sama jak w przypadku sezonu pierwszego, więc to wydaje się być takie całkiem logiczne. Jeśli chodzi o polski dubbing, o polską premierę, to absolutnie nie ma się czym tu martwić, a może jest. No, kiedy odcinki wyjdą już po angielsku, to z automatu w tym samym dniu dostaniemy też polski dubbing, choć oczywiście nie w Polsce. Trzeba będzie skorzystać z oprogramowania VPN, połączyć je z angielską wersją Netflixa i dopiero tam zmienić język dubbingu na polski. To brzmi strasznie absurdalnie, ale tak jest już od dłuższego czasu, nie wiem czemu. Jeśli ktoś chce, to może czekać, aż te odcinki oficjalnie wyjdą w Polsce, ale patrząc na to, że to opóźnienie zazwyczaj wynosi kilka miesięcy, to lepiej chyba trochę pokombinować i obejrzeć sobie to wtedy, kiedy reszta świata. Sponsorem odcinka jest wydawnictwo Blue Ocean. Kilka dni temu do sprzedaży trafił nowy magazyn LEGO Ninjago z minifigurką wspinaczkowego Lloyda. Niestety cena podniosła się do 22,99. Magazynu szukajcie w Empiku. To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii w komentarzu i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.